No i witam Was, moi drodzy, w kolejnym materiale. To, co stoi za mną, to najnowsze dziecko, jeśli chodzi o D S-a, czyli numer osiem. Czy faktycznie Francuzi są w stanie dzisiaj oferować jeszcze większy komfort, jeszcze bardziej luksusowe wnętrze i czy nowy samochód zelektryfikowany będzie konkretnym elementem, jeśli chodzi właśnie o D S-a? Zapraszam Was do premiery najnowszego D S-a numer osiem.
Merci. Bonsoir, un bonsoir un peu spécial aujourd'hui, car le moment est venu enfin de lever le voile sur D S numéro huit. Alors un numéro, mais surtout une idée. Développer la meilleure voiture électrique jamais conçue, la voiture qui va vous faire vivre le meilleur de l'électrique et seulement le meilleur. Le silence, les accélérations, la technologie, l'environnement, mais sans le stress de la recharge. Le bonheur d'une électrique avec en quelque sorte la simplicité d'une essence. Bon, ce soir, je vais vous expliquer tout ça.
No i to, co stoi za mną, moi drodzy, to jest właśnie nowy D S numer osiem. Nowe rozdanie, nowa platforma, nowa płyta podłogowa i co najważniejsze, duży zasięg. Co prawda, niestety samochód elektryczny, no ale kompletnie inny względem tego, co jest dostępne teraz aktualnie w marce. Mamy o wiele większy zasięg, o wiele większą moc. D S osiem to bardzo duży samochód, naprawdę mocna konkurencja także dla innych samochodów z segmentu D Premium, czyli takich na przykład jak Polestar, na przykład jak Volvo, czy także na przykład powiedzmy Tesla Model Y, która jest powiedzmy najbardziej konkurentem, jeśli chodzi o samochód elektryczny. A zbytnio za dużo konkurencji nie ma ze względu na to, że D S jest naprawdę dużym samochodem. cztery metry i osiemdziesiąt dwie setne to jest naprawdę dosyć dużej wielkości samochód. Spory rozstaw osi dwa i dziewięć dziesiątych metra i prześwit na poziomie piętnastu i pół centymetra. To jest wszystko realizowane właśnie za pomocą nowej platformy Stellantis Medium. Jeśli chodzi o to, co przygotowane jest w zawieszeniu, w zawieszeniu mamy aktywne skanowanie drogi, dzięki któremu zawieszenie D S-a odpowiednio przygotowuje się wcześniej, na przykład do różnego rodzaju nierówności na drodze. Wygląda to naprawdę mocno ciekawie, mamy bardzo nowoczesne światła, ten charakterystyczny, powiedzmy troszeczkę bardziej kieł, może nawiązujący, nie wiem, do Peugeota, ale mamy tutaj bardzo ładne nadal te trzy segmenty świetne, które robią bardzo fajne wrażenie. Do tego możliwość dobrania sobie dwukolorystycznego nadwozia, tak jak w tym przypadku, czyli bardzo ładny ciemny niebieski kolor, plus połączone to wszystko z czarną na przykład maską oraz czarnym dachem. Ma być tutaj sporo personalizacji, bo w końcu to jest marka premium, jakim jest właśnie D S, czyli możemy mieć większą możliwość personalizacji. Do tego koła, które Po prostu bardzo ładnie wyglądają. Od dziewiętnastu, dwudziestu po nawet dwadzieścia jeden cali w najwyższych możliwych wersjach. Wrażenie bardzo długie nadwozie, ukryte klamki. Ta linia, jeśli chodzi o ten samochód, to jest oczywiście linia coupé, która bardzo nowocześnie podkreśla to, że D S chce być troszeczkę innym samochodem i mniej tuzinkowym niż to, co znajdziemy na polskich drogach. Tylna część nadwozia robi także piorunujące wrażenie. Zobaczcie na te światła, które są bardzo, bardzo ładnie narysowane. Zobaczcie także, jaki jest wzór w środku. Francuzi bardzo potrafią zrobić takie rzeczy w niesamowitym stylu i te światła ciągnące się dosłownie do samego zderzaka na sam dół robią piorunujące wrażenie. Do tego taki delikatny spoiler, jak na przykład znajdziemy w Citroenie C pięć X oraz ta bardzo charakterystycznie opadająca właśnie tylna część, jeśli chodzi o szybę, bez jakiejkolwiek dosłownie wycieraczki. Nie znajdziemy tutaj żadnego logo D S-a, nie znajdziemy tutaj żadnego dosłownie znaczka, mamy tylko bardzo ładny napis D S Automobiles, no i także podkreślenie, że mamy to numer osiem. Jak z bagażnikiem będziecie się pytać, to jest dosyć duży, konkretny samochód, a jeśli chodzi o bagażnik, znajdziecie tutaj naprawdę sporo. sześćset dwadzieścia litrów pojemności bagażnika i tak jak widzicie też mamy podwójną podłogę, mamy możliwość ukrycia sobie kabli, tego wszystkiego tutaj jest naprawdę sporo, więc dzięki temu, że możemy mieć tak przyjemny i duży bagażnik, na pewno ten samochód będzie powiedzmy bardziej kierowany w stronę rodziny, która też będzie chciała wykorzystać tak duży bagażnik. Niby nadwozie coupé, a jednak tej przestrzeni jest naprawdę bardzo dużo. To sprawdźmy, jak wygląda wnętrze. Klamki, które się automatycznie uchylają po to, żebyśmy mogli sobie wejść do środka. No i zasiadam tutaj na tych pięknych fotelach, które naprawdę świetnie wyglądają. To jest no, oczywiście skóra Nappa, plus do tego bardzo ładny materiał. Możecie sobie to wybierać w różnych możliwych kolorystykach. Co prawda w tym oświetleniu może nie wygląda to tak dobrze, jakby to było za dnia, ale projekt oraz wygoda tego fotela, powiedzmy, jest naprawdę ciekawa. Trochę bardziej taki kształt przypominający mi lekko Porsche, powiedzmy, jest taki troszeczkę pingwinowaty, ale kurczę, to naprawdę ma sporo regulacji i będzie naprawdę widać chyba raczej bardzo przyjemne. Funkcja grzania, funkcja masażu, e, wentylacja trójstopniowa, tutaj to na pewno wszystko także znajdziecie. Pierwsze wrażenie, jeśli chodzi o tą deskę rozdzielczą, jest naprawdę bardzo mocno pozytywne. Tutaj jest bardzo dużo przestrzeni, ale w końcu jest to samochód elektryczny, dzięki któremu można też odpowiednio wygospodarować troszeczkę więcej przestrzeni, jeśli chodzi o te samochody i tutaj to naprawdę czuć. Nawet jak ja zasiądę sobie w odpowiedniej pozycji, to tej przestrzeni tutaj jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. A za kierownicą naprawdę <laughs> dosyć nietypowe wrażenie. Bardzo ciekawy projekt, jeśli chodzi o kierownicę. Cztery takie poprzeczki, dosyć mocno nietypowe, futurystyczne, ale ciekawie wyprofilowana ta kierownica. Połączenie z dwoma takimi panelami dotykowymi.
Wygląda to naprawdę futurystycznie i co najważniejsze, będzie wyglądać i przypominać dosłownie drogie kierownice, czy powiedzmy stery, jeśli chodzi o żaglówki czy jachty. Naprawdę będzie to wyglądać ciekawie. Zobaczcie także na te detale, które są tutaj zrobione, podświetlone ambientowym oświetleniem, no i to co najważniejsze, trapezoidalne przyciski, no i takie charakterystyczne rzeczy dla D S-a, czyli dosyć mocno futurystyczne i dosyć duży ekran przed oczami także dla kierowcy. To wszystko wygląda i robi naprawdę ciekawe pierwsze wrażenie, bo to jest naprawdę coś innego niż jest dostępne w innych markach, więc to może się mocno wyróżniać. Plus do tego futurystyczna deska, która jest tutaj zaprojektowana, to jest coś wręcz niesamowitego. Bardzo szeroki ekran, na którym mamy także sterowanie powiedzmy klimatyzacją, mamy sterowanie przeróżnymi funkcjami samochodu. To wszystko jest zrobione w takich charakterystycznych tych trapezoidalnych wzorach, które możecie znać właśnie z poprzednich modeli D S. Czy to będzie wygodne? Nie powiedziałbym, ale może się do tego wszyscy przyzwyczaimy. Kilka skrótów do podstawowych funkcji, duża ładowarka indukcyjna oraz ten panel, który bardzo ładnie wygląda, jest oświetleniem ambientowym. Widać, Francuzi bardzo, bardzo mocno potrafią w takie piękne detale, które robią bardzo przyjemne pierwsze wrażenie. Do tego możliwość zmiany trybów jazdy, sterowanie głośnością za pomocą takich klawiszy, miejsce na wasze drobnostki także pod konsolą, bardzo ładny, duży także podłokietnik otwierany na dwie strony. Wygląda to bardzo ciekawie, plus tutaj taki dosłownie ukryty cup holder. Innowacyjnie to wygląda i bardzo mocno futurystycznie. Elementem, który nie jest prosty, to jest na pewno wysiadanie z tego samochodu. Klamka jest zlokalizowana tutaj, więc na pewno będziecie jej szukać, żeby dosłownie wyjść z tego samochodu. Duży rozstaw osi to także sporo miejsca z tyłu, ukryta specjalnie klamka po to, żeby było to bardziej wszystko aerodynamiczne i nowoczesne, a z tyłu przestrzeni naprawdę nie brakuje. Zobaczcie, jak bardzo dobrze jest tutaj wyprofilowana także tylna kanapa, po to, żeby było wygodniej i przyjemniej i żeby wasze kolana także były bardziej podparte, no i przestrzeni na nogi też tutaj w zupełności nie brakuje. Jak się tutaj siedzi? Nad głową naprawdę sporo przestrzeni, a także na kolana też to oczywiście tej przestrzeni nie brakuje. Najgorszym elementem, jaki jest w tym samochodzie, to niestety jest przestrzeń dosłownie tutaj na stopy. Niestety, jak to w elektryku, dosyć mocno uniesiona podłoga i niestety się tam zbytnio butów pod fotel nie będzie dało wsadzić, więc tutaj mały minus, ale jest także i podłokietnik, dodatkowa strefa klimatyzacji i co najważniejsze, bardzo przyjemne materiały w środku, tak samo z przodu, jak i z tyłu, więc tutaj nie różnią się te materiały, więc tutaj D S dba o to, żeby było wszystko w idealnych dosłownie aspektach zrealizowane. Na górze okno panoramiczne ogromnych rozmiarów i co najważniejsze z folią, która jest zatopiona w środku, czyli będzie nam odpowiednio izolować także w względach termicznych. A samo to wnętrze robi bardzo, bardzo pozytywne wrażenie.
Co pod maską tego pięknego samochodu? No niestety tylko i wyłącznie silnik elektryczny, ale naprawdę o konkretnych parametrach i konkretnej także platformie. Dosyć duża bateria, dziewięćdziesiąt siedem i osiem dziesiątych kilowatogodziny, co daje Wam zasięg według D S a nawet do siedmiuset pięćdziesięciu kilometrów według W L T P. W realiach pewnie będzie troszeczkę mniej, ale mówię nawet o tym, że jadąc w trybie autostradowym pięćset kilometrów spokojnie zrobimy. I ta bateria oczywiście jest w dwóch różnych rozmiarach. Jest także mniejsza, powiedzmy mniejsza, siedemdziesiąt parę kilowatogodzin i ta największa dziewięćdziesiąt siedem i osiem. Do tego silniki elektryczne, czyli mamy tutaj możliwość konfiguracji sobie także mocy. dwieście trzydzieści koni z napędem na przód oraz także właśnie tylko i wyłącznie na przód, dwieście czterdzieści pięć koni, no i najmocniejsza topowa wersja, czyli trzysta pięćdziesiąt koni, podwójny silnik i co najważniejsze pięć i cztery dziesiąte sekundy do pierwszej setki, bo tutaj ma być także szybko, oprócz tego, że będzie luksusowo, to będzie także naprawdę konkretnie szybko. W końcu silnik elektryczny, jeden bądź dwa, na pewno napędzą ten samochód w naprawdę szybkim tempie. I co najważniejsze, w połączeniu także z dosyć dużą baterią i sensownym zasięgiem powinno być naprawdę bardzo przyjemne w odczuciu. Ale co najważniejsze także to jest ładowanie tego samochodu. Platforma co prawda czterystowoltowa, mamy dzisiaj dostępne mocniejsze, bo mamy w końcu osiemset voltów na przykład w Kii czy w Hyundaiu, ale tutaj dosyć fajnie to także wygląda. Ogromna klapka, a tutaj port C C S, który jest w stanie przyjąć do stu sześćdziesięciu kilowatów i naładować ten samochód z tak dużą baterią w okolice dwadzieścia sześć minut do osiemdziesięciu procent. I co najważniejsze, ten samochód będzie także bardzo przyjemny w użytkowaniu w domu, bo ładowarka pokładowa może być także nawet o wielkości dwudziestu dwóch kilowatów, dzięki czemu ładowanie tego samochodu w garażu będzie bardziej przyjemne, a najbardziej będzie przyjemne właśnie na słupkach miejskich, bo wykorzystacie je w pełni.
Mon objectif, c'est que quatre-vingt-dix pour cent des recharges, vous les fassiez à la maison ou au bureau. C'est pourquoi D S numéro huit arrivera avec une borne de recharge incluse dans le prix, installée à domicile, au moins quarante-huit heures avant la livraison de la voiture. C'est comme si vous aviez une pompe à essence directement chez vous. Et soit dit en passant, batterie d'origine française. C'est une fierté. Ok Iris, est-ce que mon libraire préféré est encore ouvert?
Oui, bien sûr, mais attention, il est presque minuit.
Ok, le confort absolu, c'est dans les gènes de D S. Mais bon, ça ne doit pas nous faire oublier le fun. En ce moment, j'ai quand même trois cent cinquante chevaux sous le pied et un zéro à cent en moins de six secondes. Un vrai bonheur. Et puis pour la ville, vous avez la conduite One Pedal qui permet de contrôler l'accélération et le freinage avec une seule pédale. D'ailleurs, en parlant des aides à la conduite, un numéro huit n'est pas en reste.
I tak jak Oliwier już Wam opowiedział o wrażeniach z jazdy delikatnych, te samochody pojawią się w połowie roku, jeśli chodzi o nasz rynek, i wtedy będą dostępne do jazd testowych i dla Was zrobimy pełen materiał odnośnie nowego D S A numer osiem. Ja dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału, nie zapomnijcie o subskrypcji i widzimy się w kolejnym materiale.